Witam was, roztomili moi. Chciałbym wam dzisiaj coś pedzieć o Dniu Śląskiej Godki. No nie ma dziwota, że prawie o tym by chciał powiedzieć, bo ten dzień przypada dwudziestego pierwszego lutego. A w Rudzie Śląskiej prawie zaczniemy to fajrować, no chyba na, na, na tym naszym Górnym Śląsku jako pierwsi. Jano, Dzień Śląskiej Godki, a tak po prawdzie to jest Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego. Skąd się to, skąd się to wzięło? Ano, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w Bangladeszu studenty sztrajkowali. Yy, sztrajkowali z tego, co by yy, były wykłady też na Uniwersytecie w Dhace, yy, były wykłady też po, po bengalsku. No bo to tam nie był język, chociaż ich, ale nie był język urzędowy. No i, i, i pięciu studentów tam straciło życie przy tych strajkach, chociaż miały charakter pokojowy, no ale jak to gadają, zawsze ta władza jest mocniejsza i poradzi też szczylać. No, było to zapamiętane. W Bangladeszu ten, ten, ten bengalski został uznany za oficjalny język urzędowy pora lat nieskorzej, w pięćdziesiątym szóstym bodajże. No a O N Z na pamiątkę tego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym ustanowił ten właśnie Dzień Języka Ojczystego, po to, co by uszanować i, i zadbać o te języki, które się nam tracą jednak, jakby na to nie patrzeć. No, a że język śląski takim prawie jest, toż, toż fajrujemy w Rudzie Śląskiej, a i fajrujemy w regionie tyn nasz Dzień Śląskiej Godki. Jako się to zaczęło? No, zaczęło się to u nas w dwa tysiące dziesiątym roku, bez już to już jest dwunasty Dzień Śląskiej Godki, ale co by więcej coś powiedzieć o tym Dniu Śląskiej Godki, czemu się to zaczęło, no to trzeba by mono sięgnąć nawet rok drabci. W Chorzowie tako, tako ferajna działała Pro Loquela Silesiana. Ona do dzisiaj, ona do dzisiaj jest. Ja tam też, że się do nich zapisał. No i taki cieprzek im temat, co by, co by ta naszą godka jakoś nagradzać, tych ludzi, którzy, którzy godają, którzy coś dla nich robią, że szłoby zrobić w internecie taki plebiscyt na przociela śląskiej godki. Jadą.
Fajnie powiedzieć, a jak zrobić, nie? No ale y, była wtedy popularna Nasza Klasa, tak, taki portal, to już, to już ta ferajna też tam takie forum otwarła, no to powiedzieli my tak, że zrobimy, zrobimy to tam. I, i ludzie będą się bawić, będą welować, a potem tych, którzy to wygrają, piątka jakoś ich się nagrodzi. No, po prawdzie, jak to w internecie było, zaraz się zaczęło, no dużo ostudy wele tego, nie? No bo jako to? Śląsko Godka, odznaka, skąd pieniądze też, co to robią, co to wynokwiają i tak dalej. No i, i, i było tyle szumu, nawet sami Ślązoki tak, tak roztomajcie na to patrzyli. W końcu ta ferajna, która starała się wtedy o fundusze na, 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 na wydanie Ślabikorza, bo to, to, ten Ślabikorz to też jest taki piękny temat, oni to wydali, ale starała się o fundusze europejskie. W końcu powiedziała, za dużo z tym ostudy jest, oni tego nie będą robić, no ale ja już to zaczął, nie? I ja padłem, jak to jest mój koncept, to ja to doprowadzę jako koncept autorski do końca, a wy najwyżej będziecie tam patronat mieli i, i będzie dobrze. No i to poleciało. Moi roztomili, wydał rzek już nie skorzej, potem taki, taki tomik, moja pier-, mój pierwszy tomik tragikomedyjo Plebiscyt w Wenecie. I to właśnie opowiadał o, o tym wszystkim, co się wtedy działo. To jest jakby literatura faktu, z tym, że jest do rymu, no bo ja po śląsku no szkryflą do rymu, yy, a dzięki temu, że jest do rymu, to też yy, idzie powiedzieć, że przynajmniej nie ma jakichś, jakichś utropy z jakichś praw autorskich, no bo jakby to było w prozie, co niektórzy mogą się tam identyfikować jako, jako postacie tej książki, to już mogłaby być z tego łostuda. Ale wszystko się udało, na tym portalu Nasza Klasa welowali i tam no chyba tysiąc trzysta czy tysiąc czterysta ludzi welowało. I taki finał był piękny w dwa tysiące dziewiątym roku na Halembie. Kaj, kaj ta piątka, która to wygrała, została zaproszona i każdy erbnął fajny dyplom. Wygrał to między innymi wtedy Marian Makula, pierwsze miejsce, pierwsze miejsce zajął. I na pamiątka też dostał taki, taki medal. Medal Przociela Śląskiej Godki. To nie jest ten medal, który, który wtedy był nadawany, bo ten plebiscyt leciał z kolei potem dziewięć razy. No nie udało się, nie udało się do dziesięciu dobić, bo ten portal Nasza Klasa też tracił na popularności, to już, to już, to już się skończyło na, na dziewięciu. I, i co roku właśnie finalisty, ta piątka dostawała taką medale, dostawali takie medale, z tym, że motyw jest taki sam, książka, nie, z kolorami górnośląskimi, Przociel Śląskiej Godki, książka czamu, bo Trza to pokŏzać, że po ślōnsku sie niy ino gŏdŏ, ale tyż sie szkryflŏ, tyż sie czytŏ. Literatura właśnie ślōnskŏ sie rozwijŏ, rozkwitŏ nōm prawie terŏzki. No i po to tyż bōł tyn medal. A że jŏ mōm take zapyndy kolekcjonerske, to w kożdym roku było, tyn medal bōł ździebko inny, niy? I szłoby taki kōmplet mieć dziewięć roztōmajtych medali, z tym, że ta, ta ksiōnżka w kolorach gōrnoślōnskich, no to, no to zowdy, zowdy była. Ja, ale na tyn piyrszy finał już przijechoł taki Ślōnzŏk z Niymiec, kery zajōł drugie miejsce. I przywiōz piniōndze, no, przywiōz piniōndze, tam sie w Niymcach poskłŏdali Ślōnzŏki i, i, i no, tak po prŏwdzie, no, niy było tego aż tak, aż tak wiele, ale, ale, ale było już coś. No i piniōndze po to, coby, coby uruchōmić takõ ôdznaka. I jeszcze doszły potym piniōndze, bo wpłynōł jakiś też, jakiś, jakoś też kwota wpłynyła ôd Ślōnzŏka z Ameryki. W Rudzie Ślōnskij my rychtowali take, take trefy, gdzie na jednym trefie my tyż po, po, poskłŏdali sie, coby dołożyć złotōwek. I w kōńcu właśnie yy, stykło tych piniyndzy na to, coby wydać take ôdznaki, ôdznaki Przŏciela Ślōnskij Godki. Yy, no, odznaka. To niy je prywatnŏ ôdznaka, bo skoro już ta Pro Loquela Silesiana nie, nie bardzo chciała w to iść, a co nojwyżyj to ino tak y, firmować y, troszeczkę, y, ja się zwrócił do Halymbskiego Koła Związku Górnośląskiego, co by taką odznakę ustanowili, no a te pieniążki trzeba było przelać, y, zebrane trzeba było przelać na Związek Górnośląski i te pieniążki poszły na sfinansowanie tych, tej odznaki. Odznaka jest trzystopniowo, złoto, strzybno i brunotno, i jest nadawano po dzień dzisiejszy. No ale, co by jakoś szumnie nadać, te pierwsze nadanie się odbyło, no to właśnie zrychtowali my taki tref i siedmiu Rudzianom właśnie w dwa tysiące dziesiątym roku z okazji Dnia Śląskiej Godki, no, tego Międzynarodowego Dnia Języka Ojczystego, przyznali my te odznaki. I było to tak szumnie, elegancko i to był jakby ten pierwszy fajer, pierwsze, pierwsze świętowanie tego Dnia Śląskiej Godki w Rudzie Śląskiej, ale zdo się, że też i w regionie. No w kolejnych latach to się dalej działo, z tym, że Związek Górnośląski Koło Halymba szykował już wtedy co roku tako, tak, taki konkurs w szkole na, na Goduli, konkurs recytacji śląskiej poezji dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych. No to się dalej odbyło, z tym, że no latoś przez tego kowida, no nic, nic nie idzie, nic nie idzie zrobić, to już, to już będzie to troszeczkę inaczej. No, Beztōż właśnie Ruda Śląsko je tym miastym, kere piyrsze fajrowało Dziyń Ślōnskij Godki jako take swoiste świynto po to, coby ta naszo godka dźwigać. Niy ma lekko dźwigać ta nasza godka. I nawet w nos samych, w nos Ślōnzokach cosik takiego siedzi, że z jednej strony my chcymy, a z drugiej strony niy poradzymy, sie ôkazuje. I taki przykład, taki świeży, ôstatnio yy, pisało sie ô rudzkim nauczycielu, który tam poranoście języków roztomajtych zno i nawet jest tam odnotowany i tak dalej. I ta redaktorka, która napisała o tym w gazecie, yy, napisała tak fajnie, że, że go to tyle, że, że mówi, bo to po polsku był tekst, że mówi tyloma językami, no a w doma mówi po śląsku. No i jak ja to tak dał na Facebooka, nie, co by to wypromować, że tak, to, tak, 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 taki fajny tekst, nie, o, o, o naszym nauczycielu i, i o naszym języku śląskim. Fajny tekst, nie? To się okazuje, że zaraz tam ludzie się y, zaczęli, zaczęli dopisywać i jo, ale po śląsku to się nie mówi, po śląsku to się godo. No to czemu? Czemu po śląsku ino się godo? Roztomili moi, jo poradza godać po polsku. Jo poradza godać po śląsku. No bo do mnie godka to je nic innego jak mowa. I o tym trzeba pamiętać. I jak ktoś dźwigo ten nasz śląski język do tego, i że go równo z innymi językami, no to przeca jest na plus, a nie na minus. I nie ma się co ciepać i nie ma co offen godać, że po śląsku się nie mówi, bo po śląsku się mówi tak samo jak w każdym innym języku. I o to mi idzie. Ale co by jeszcze coś powiedzieć, co latoś idzie zrobić, co ja chciał zrobić, przez tego kowida, no bo to tak nie idzie tak, tak robić tego, co, co drabci się dzieło, nie idzie żadnych konkursów do dziecek zrobić i tak dalej. Ale zamarzyło mi się wydanie dziejów apostolskich po śląsku. Po śląsku, po mojemu. Jak, jak po śląsku i po mojemu, to znaczy, że po śląsku i do Rymu. Nie? No ja już tam popełnił wszystkie te cztery komplet mam Ewangelię, nie? Ale zamarzyło mi się wydanie te, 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 tych, te, tych dziejów apostolskich. No i chciał żech to, przyznał się, chciał żech to właśnie z tego latosiego dwunastego dnia Śląskiej Godki zrychtować. Ja, ale ten COVID też swoje zrobił. Bo tak, jak jest wydanie, nie, to by się przydało też takie, takie spotkanie autorskie, tref autorski, nie? A tego jeszcze w lutym nie idzie zrobić. I bez tu żech se pomyślał, że Wydōm to, wydōm to w kwietniu, bo w kwietniu to je tyż Dziyń Praw Autorskich, Dziyń Ksiōnżki i to bydzie, to już wtedy bydzie na pewno, na pewno wydane. Tekst już je u wydawcy. Okładka, no, ôkładki bydōm, niy bydōm kolorowe. Projektuje te ôkładki Marek Wacław Judycki, ale ekstra żech poprosiōł go, coby jedna pokolorowoł, niy? I z ôkazji, na ta przileżytość właśnie Dnia Ślōnskij Godki, chcã już tyn tekst pokŏzać na Facebooku, kaj tyż je takŏ grupa Przŏciele Ślōnskij Godki, tak jak, tak jak sie mianuje ta ôdznaka i te medale, je tyż takŏ grupa, chcã tam ôtworzyć taki wōntek i te teksty, tyn cały tekst po leku pokŏzać, coby se ludzie poczytali. Właśnie. No, codziynnie wciepnã tam jedyn rozdział, to już bydã sie bawić prawie że cołki miesiōnc, ale zacznie sie to właśnie przi ôkazji yy, yy, Dnia Ślōnskij Godki latoś. No tōż tela. Jŏ myślã, że jeszcze inksi tyż coś, tyż coś yy, bydōm, bydōm pokazywać skiż tego. Yy, je takŏ akcyjŏ tyczącŏ sie czytaniŏ po ślōnsku. Yy, na pewno coś sie bydzie dzioło. No ale jŏ upubliczniã te Dzieje Apostolske po mojymu. Tela chcioł żech wōm dzisiej pedzieć. Dziynkuja i do zaś.